Cześć, z tej strony Robert, witam na moim kanale komiksowym. Dziś mam komiks stworzony przez Charlotte Malterre-Barthes i Zosię Dzierżawską, a tytuł nosi Eileen Gray, Dom pod słońcem. Komiks ten ukazał się u nas w 2019 roku, wydało go wydawnictwo Marginesy i opowiada on o architektce, która tworzyła w pierwszej połowie XX wieku. Komiks ten skupia się najbardziej na tym jednym takim głównym, chyba najważniejszym projekcie naszej autorki, czyli tym budynku E1027, który wybudowany był na południu Francji, niedaleko Monako. I mamy tutaj różne flashbacki z innych okresów życia naszej tej architektki, takie żeby tak po prostu bardziej zdynamizowały nam fabułę. A naprawdę jest fajnie zbudowany ten komiks, bo rzeczywiście sięgamy raz to w przyszłość, raz w przeszłość, ale zawsze wracamy jednak do tego punktu wyjściowego, czyli główna oś tej akcji dzieje się jednak w 1933, już po wybudowaniu tego budynku i bo w okresie, kiedy ona już żyła w nim z tym swoim kochankiem, czyli tym Jeanem Badovicim, czyli pisarzem francuskim rumuńskiego pochodzenia. Komiks jest dość gruby, wydaje się na taki bardziej masywny, ale to jest takie złudne wrażenie, bo mamy tutaj ponad 150 stron i jest dosyć mało czytania, tak powiedzmy około godzinki, więc jeśli ma się czas, żeby usiąść sobie na godzinkę przy jakiejś kawce, to można sobie właśnie poświęcić czas na przeczytanie tej lektury. No i właśnie ja tak zrobiłem. I dzięki tym informacjom, które wcześniej gdzieś tam poczytałem sobie o tej dziewczynie, plus ten komiks, wyszło na to, że to była naprawdę bardzo fajna historia. Dowiedziałem się też między innymi, dlaczego ten budynek nazwał się E1027. Mamy tutaj właśnie rozłożone to na czynniki pierwsze. Nie zdradzę Wam, jeśli siądziecie sobie do tej lektury, to sami się przekonacie, dlaczego to się tak nazywało. Plus dowiecie się też o tych wszystkich perypetiach tej dziewczyny, jak ona zaczynała, a zaczynała od budowania i składania mebli. Później dopiero ten właśnie Jean Badovici namówił właśnie tą naszą bohaterkę, żeby wzięła się za wybudowanie domu i zaprojektowała po prostu jego wnętrza. No i w tym 1929 dom został skończony. Ta nasza dwójka wprowadziła się do tego domu. Tak jak tu możemy zobaczyć na tym zdjęciu, na tym wybrzeżu jeszcze nie było żadnych w ogóle budynków. W późniejszym czasie to się trochę zmieniło, bo jednak kiedy inni zobaczyli, że to jest bardzo fajne miejsce z super widokami, to zaczęli się budować wokół tego budynku. Ten budynek według niektórych, tak jak od strony morza, mówili, że wyglądał, jakby to był jacht zacumowany za skałami gdzieś tam na lądzie. Także był bardzo biały i widoczny z daleka.
Rysunki mamy tutaj dosyć proste, ale przejrzyste. Momentami może się nawet wydawać, że tak jakby to były same szkice, takie niedokończone, ale jeśli chodzi o współgranie z fabułą, to naprawdę fajnie się to czyta i rzeczywiście jest dosyć czytelny ten komiks. Także lubię takie komiksy, nawet jeśli rysunki nie są zbyt jakieś fajne, czy takie przekombinowane, jeśli współgrają z fabułą i z tekstami, z opisami, a jest naprawdę tutaj zachowana ta równowaga, to wtedy podoba mi się taki komiks. Mamy tutaj właśnie takie flashbacki pokazujące, kiedy nasza główna bohaterka była dzieckiem. Pokazane są tutaj takie jej pobieżne relacje z rodzicami, a jej rodzice byli arystokratami, pochodzili z Anglii, tak więc ona miała jednak w żyłach taką błękitną krew. Była też dosyć utalentowana i dosyć pomysłowa, tak jak możemy zobaczyć właśnie, jak się wygłupiała, sama sobie wymyślała zabawy, kiedy była mała. Także jest tutaj dosyć wartka akcja, jest tutaj dosyć dynamicznie, chociaż to nie jest żadny sci-fi albo jakiś fantasy, żeby coś tutaj się działo takiego konkretnego, ale naprawdę fajnie się to czyta. Jest dobrze. Rysunki mamy tutaj naprawdę fajne pod takim względem, że dostajemy właśnie tą budowlę tego domu z każdej strony. Według Eileen Gray dom powinien być na tyle praktyczny, że każdy, kto w nim zamieszka, bez względu na płeć, powinno mu się dobrze w nim mieszkać. Tutaj mamy właśnie taki powrót też do przeszłości, kiedy pokazane było, kiedy ona dopiero uczyła się dbać o meble. A tutaj mamy, jak zaczynała właśnie od nakładania laki na drewno. Tutaj mamy właśnie tego jej pierwszego nauczyciela. Później właśnie poznała tego Sugawarę, specjalistę od laki, który przyjechał do Francji z Japonii. Także rozwijała się powoli, zaczynając od takich mniejszych rzeczy, przechodząc właśnie do architektury. Tak więc mamy tutaj naprawdę utalentowaną dziewczynę, która gdzieś tam próbowała swoich sił w tym świecie takim męskim, gdzie tutaj mamy też pokazane to, że te jednak kobiety były spychane na margines społeczny i gdzieś tam na każdym kroku umniejszano im ich pracę. Nawet kiedy ona zakładała sobie ten sklep swój z meblami, musiała nazwać go męską nazwą, żeby po prostu miała klientów, bo wiedziała, że jeśli nazwie go kobiecym nazwiskiem, to będzie miała o wiele mniej klientów.
Spotykała się również z różnymi dziewczynami w Paryżu. Tak jak tutaj, nie wiem, czy tutaj nawet było tak dosadnie wspomniane, może tylko tak jest kilka wskazówek takich, że Eileen Gray była biseksualna, spotykała się zarówno z tym Badovicim, jak i z kilkoma dziewczynami, między innymi z jedną z artystek, która jest tutaj wspomniana i której właśnie ona miała płyty w swojej kolekcji. Mamy tutaj pokazaną właśnie tą całą tą bohemę artystek, samych kobiet, która właśnie tworzyła taką dosyć zgraną i zwartą grupę. Mimo że to jest dosyć spokojny komiks i teoretycznie nic się w nim nie dzieje, to jest na tyle dobrze napisany, że fajnie się to czyta. Także dla mnie to była naprawdę bardzo dobra lektura i myślę, że dzięki też temu, że poczytałem sobie wcześniej o tej postaci, to z większym zaciekawieniem czytałem. Szczególnie, że tak dokładniej, tak dosłownie nie ma tutaj przedstawionego takiego, kim ona naprawdę była, tylko tak jak wcześniej wspomniałem, większość tej akcji skupia się właśnie na tym jednym projekcie, czyli tym domu E1027 i tej relacji właśnie naszej bohaterki właśnie z tym Badovicim. Dla mnie to była ciekawa lektura, szczególnie, że ja bardzo lubię biografię i autobiografię. Taka w wersji komiksowej była dosyć fajna, szczególnie na końcu jeszcze tego komiksu mamy kilka różnych takich uzupełnień w postaci właśnie takiego posłowia. Mamy tutaj również biografie przedstawione osób, które wystąpiły w tym komiksie. Tak więc wygląda to dosyć dobrze. Ja od siebie mogę polecić ten komiks jak najbardziej. Dla mnie to była bardzo dobrze spędzona godzinka. Jestem zadowolony z tej lektury. Jeśli komuś wystarczy takie pobieżne poznanie Eileen Gray, to wydaje mi się, że ten komiks będzie wystarczający. A jeśli ktoś chciałby sobie uzupełnić jakieś informacje, powiedzmy o jakieś inne projekty, to w internecie znajdą się jakieś rzeczy. Jest kilka książek takich biograficznych o niej, ale niestety żadna nie została przetłumaczona na język polski, także szkoda, ale w internecie, mówię, można coś tam znaleźć. Ten komiks bardziej skupia się na tym projekcie E1027 i przedstawia ją właśnie w świetle tego projektu. To jest bardzo fajna lektura, bardzo przyjemnie się ją czyta. Tak więc Eileen Gray, Dom pod słońcem. Ode mnie to wszystko. Do zobaczenia, cześć.